Hejka, hejka, dzień doberek, ja jestem LeSnY i tak na wstępie macie konkursik na te oto włoski i żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj kompletnie inny filmik, dlatego że wstałem sobie, patrzę Messengera, dostałem informację, że jest jakaś gra Dollista, później idę do komputera, wchodzę na właśnie Facebooka i patrzę na grupce, pierwszy post właśnie był o tej grze. No i jestem ogólnie ciekaw, co to za gra, słyszałem, że jest to trochę podróba Movie Star Planet, ale nie wiem, sprawdzimy. Ogólnie patrzyłem, czy ktoś nie nagrał już o tym właśnie na YouTubie i z tego co widziałem dzisiaj film wrzuciła również Chloe, więc możecie do niej wpaść. Ja jeszcze nie mam pojęcia, jak ona wygląda, bo nie chciałem sobie psuć tak jakby niespodzianki, więc założymy sobie po prostu konto. No, strona główna wygląda biednie, w ogóle nie wiem, skąd ta gra się wzięła. Znikąd po prostu. Wow, troszeczkę przylagowało, no. <laughs> Ogólnie ta grafika, no nie powala. Da się chociaż tutaj zmieniać kolor tego? Aha, tutaj zmienia się Jezu, jakie... Co jest? Jakiś w ogóle lag się robi, jak ten zmieniam kolor skóry. Okej, dobra, nie wnikam, ale nie imponuje mi ta gra na starcie, nie imponuje. Dobra, weźmy po prostu te włosy. Co to są za ciuchy? Weźmy sobie tą koszulkę, tą spódnicę, zrobimy oczywiście sobie taką emosiarę, no i te buty. W ogóle tutaj od razu można albo damskie ciuchy wybrać, albo męskie. Chyba można być w ogóle w tym samym czasie i chłopakiem, i dziewczyną. A jakby tak zrobić <laughs> chłopaka w stroju baby? Nie, dobra, dobra. Bądźmy sobie dziewczyną. Póki co. Leśniaczek. Ciekawe, czy ktoś mi zajął. Hasło, hasło. Continue. O, nikt mi nie zajął. Zapisz. Dobra, uhu, prezent na starcie, climb. Welcome to Dollista. 50 tych dostałem. Kurde, widzowie, ja jestem bogaty. Get started, add friends. Co jest grane? Gdzie jestem? Halo? Jestem w białym... Co jest grane? Ta gra nie wygląda przekonująco na samym starcie. Wszystko się niestety tutaj zacina, ale chociaż ciuchy są tanie, tylko ich nie da się w ogóle zmieniać kolorów chyba. No i dobra, da się? Nie, nie da się, okej. To jest moja chyba szafa. Myślałem, widzowie, że ta gra <laughs> będzie trochę lepsza, ale dziwne mam odczucia właśnie sprawdzając funkcje po kolei i czemu mi to tak wszystko miga. O co chodzi w ogóle? Mystery Box. Mystery Box, dobra, otwieramy Mystery Boxa. Jakiś hazard w ogóle, ja nie wiem. Co nam wypadnie?
Wow, tatuaż. Dobra, wypadł nam tatuaż, to ja go sobie ubiorę. Gdzie on w ogóle? Aha, tutaj, jaki nam efekt daje tutaj pod koszulką. No nieźle, nieźle. You have 5. Czemu mam 5 przyjaciół? Ja przecież nikogo nie dodawałem. Halo, ja nie chcę być z wami przyjaciółmi. Kurde bela, English, Spanish and French. Nie będziemy przyjaciółmi. Nie znam cię. <laughs> Czemu tu jest goła lalka? Co jest w ogóle grane? Halo? Co się stało? Ej, dobra, X. Halo, YouTube, don't ban me, please. O, zobaczmy, co to jest ten Deluxe. Aha, jest pakiet Deluxe. Kosztuje 3 dni za 1 euro. 2 miesiące, 1 miesiąc i 15 euro kosztuje na 3 miesiące. Dostajemy 3600 monetek. Jaki właśnie taki pakiet, który jest trochę mi przypomina pakiet ognisty z Movie Star Planet, ale no nie chcę nic mówić. O, można od razu zmienić na chłopaka ten wygląd. Taka funkcja powinna być na Movie Star Planet, że możecie sobie zmienić, zobaczyć od razu męski pakiet. Nie wiem, czemu nie ma czegoś takiego na MSP, ale ok. O, możemy dać status, napiszmy no hejcia. Dajcie mi prezent, please. <laughs> No widzowie, możecie mi dać, nie wiem, coś tam tutaj, ja nie wiem, co tu się daje, ale w sumie jestem ciekaw, czy coś dostanę. W ogóle tu nawet chyba nie ma levela, to ja nie wiem, jak te top jest liczone. A co to jest? Ło, można looki tworzyć, to nieźle. Today's popular. Co jest grane? Ten look ma 120 lowek? Aż tyle osób w tą grę gra? Aha, top like. 153 ogółem ma. Ej, dobra widzowie, ja tworzę looka. I możecie mi zostawić na nim lajka, zobaczymy, ile dostanę lajków. Tylko jak to stworzyć w ogóle? O, create outfit. Jeżeli jesteśmy na profilu, to można zrobić create outfit, save outfit, emosiara leśniara. Jak chcecie, to możecie mi zostawić lowka dla emosiary leśniary. Zobaczyło go 0 osób, okej. Czyli jak w to się klika, to po prostu nas przenosi na looki, okej. Już powoli coś zaczynam rozumieć. Tutaj się robi looka, tutaj się ogląda looki. Dobra, okej, jak klikam w to, to mam tutaj rzeczy i emotki. A w ogóle te emotki są na profilu, czy gdzie są? Dobra, ja jestem unhappy, bo nie rozumiem, jak się gra w tą grę. Pin on profile, aha. Uj, widać tutaj, że jestem nieszczęśliwy, okej. I z tego, co widzę, jak naklikacie tutaj dużo rzeczy, to one nachodzą na siebie chyba. O, tak, one nachodzą i ja w ogóle się gubiłem przez to, bo nie wiedziałem, co jest czym, ale dobra, to po prostu trzeba X, X, X.
X. Zakupy. Zobaczmy, ile tu jest ciuchów. W ogóle naprawdę to jest ciekawe, że tutaj są i męskie, i damskie ciuchy. Czemu tu nie ma podziału na jakieś takie męskie, damskie? W ogóle dużo jest tu ciuchów? Aha, ta gra wyszła w ogóle nie mając prawie ciuchów w sklepie, co jest ciekawe. I te ciuchy nie wyglądają jakoś zjawiskowo, ale no nie będę się czepiał, może coś dodadzą. W ogóle wydaje mi się, jakby oni te najlepsze ciuchy dali przy wybieraniu postaci, bo serio, o, w sumie włosów jest trochę więcej, ale jednak też mnie nic tu zbytnio nie ciekawi. Ta gra jest tak nudna póki co, z tego co widzę. O, możemy w sumie kabaretki kupić. Kupmy kabaretki, checkout. O, tak wygląda kasa, kupimy kabaretki. I założy nam to od razu? Nie zakłada, okej. Dobra, do tego przejdziemy później. Co? Ktoś do mnie... LeSnY siema! Pozdrawiam Directioner, kurde bele. Ej, już mnie ktoś poznał, nawet nie wiem jak, ale okej. Kozak. Tutaj nic nie ma. Aha, High Scores jeszcze nie istnieje. Prawdopodobnie dodadzą poziomy i w ogóle jakiś fame, cokolwiek, ale jest tutaj zakładka z osobami, które najwięcej wydały na tą grę pieniędzy. Nie wiem, możecie napisać, czy chcielibyście, żebym wydał na tą grę pieniądze, chociaż nie widzę w tym zbytnio sensu, ale możecie napisać. Tutaj jest ile razy ktoś się z kimś wymieniał. Ta Candy to widzę tryharduje w tą grę. 52 wymiany, nawet tylu ciuchów nie ma w tej grze, ale okej. <laughs> 53 przyjaciół. June? Ej, to wygląda jakby, nie wiem, to była Juna. June po roku w Rosji, nie wiem. Ciekawe, czy ta osoba zna Junę, czy to jest po prostu przypadek, więc no, high scores też praktycznie jest takie średnie. I myślałem, że będą tu jakieś czaty, a z tego co widzę, to jest czat. Ja tu mogę wejść? Czy o co chodzi? Co to jest w ogóle, widzowie? Nie wiem. Może ktoś lepiej zna się z was na tej grze i mi wytłumaczy, bo ja kompletnie nie rozumiem. Nie przekonuje mnie póki co ta gra. To wszystko wygląda serio dziwnie, nie wiem, dodajmy znajomych, będziemy w topce za to, że mamy znajomych. Napiszmy, o, jak to okienko wygląda. Pozdrawiam. <laughs> Siema. Emotka. Jakie to są emotki? Pyk. Serduszko dla widza. No i w sumie to by było na tyle, widzowie. Nie wiem, napiszcie, co sądzicie o tej grze. Jak dla mnie jest dziwna, zlagowana i próbuje być, nie wiem, mówi Star Planet, tak trochę. Ja na miejscu twórców bym nie wypuszczał gry w takim stanie, że jak wchodzę w jakąś zakładkę, to mi obraz miga. No właśnie, widzieliście. No i to by było na tyle. Widzę, że czat jest bardzo ciekawy w tej grze.
Nie wiem, powiedzcie, co o tym sądzicie. Jak dla mnie to jest trochę takie nieudane Movie Star Planet. Jak na Movie Star Planet mamy mega lagi i nudę często, to tutaj to jest już w ogóle porażka. Ale dajcie znać, co o tym sądzicie. Z jednej strony fajnie, że próbują robić konkurencję dla MSP, tylko szkoda, że taką konkurencję. No nie wiem, dobra. Nie będę już przedłużać tego filmu. Pamiętajcie o konkursiku z początku odcinka, a ja już będę się z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!